Hej, Susie.
Co?
Już wiem, co jest śmieszniejsze niż dwadzieścia cztery.
No, co?
Dwadzieścia pięć. Twój plecak wydaje się pełny. Od kiedy ty w ogóle nosisz plecak do szkoły?
To będzie fajnie. Zamknij pysk.
Um, Susie, twoja kolej.
Pff, dobra, kujony. Wzięłam coś naprawdę fajnego. Patrzcie na to.
Siemka, klauny!
Y, ja nie brałam. Gdzie mój chomik? Lancer, gdzie mój chomik? Więc y, podłączyłam mu koła i y, w mojej głowie wyglądało to lepiej. To ja może szybko zabiorę tego dzieciaka do domu.
O, o okej. Um, Kris, mógłbyś z nimi iść?
Hej, niebieski ludku! Eee, czemu już nie jesteś niebieski?
Lancer, co ty tu robisz?
Nudziło mi się i chciałem was zobaczyć.
Jesteś teraz królem? Co się z tym stało?
A, wszystko gra! Póki mnie nie ma, władzę przejął drugi tata. Dobra, nudne to.
Wasza wysokość, minęły zaledwie dwadzieścia cztery godziny, odkąd wasza królewska mość zasiadła na tronie.
Okej, ja idę coś porobić. Drugi tato, póki nie wrócę, masz władzę, dobra?
Me imię brzmi Rouxls. Wasza wysokość, proszę czekać. Czy mógłby waszmość powtórzyć?
Jesteś królem. Hej, ludzie! Rouxls Kaard jest królem, dopóki nie wrócę, więc go słuchajcie.
Tak jest! Eee, eee, eee. Obawiam się, że powinienem być w sile ducha. Rzecz jasna, jest to me marzenie, ale odczuwam zimny, przeraźliwy i narastający strach. Może nie oznacza to za wiele dla dziecka, takiego jak młody panicz, lecz dla dorosłego, takiego jak ja, gniata mnie ciężar tej odpowiedzialności. Lecz niestety nie mogę dłużej o tym myśleć. Muszę skupić się na tym celu. Mym priorytetem jest ochrona podwładnych i bogactw. Mych bogactw. O.
Ta, chyba muszę spadać. Nie wiem, jak długo drugi tata wytrzyma królowanie.
Dobra, odprowadzimy cię. My <laughs> dołączmy po lekcjach.
Nie wiem, czym są lekcje, ale brzmi nudno. Na pewno nie chcecie tego olać i pójść się pobawić?
Musisz poczekać, aż skończymy. Nie mogę rzucić na Krisa całego projektu z matmy, nawet jeśli jestem w tym beznadziejna.
Tak, sorry. Nie mogę znowu iść na wagary, bo mama mnie zabije.
Niebieski ludku, znaczy Kris. Nie wiedziałem, że ty mówisz.
A. Mhm.
Dobra, spadam, widzimy się później.
Nie mam zielonego pojęcia, jak ten dzieciak się tu dostał i schował się do mojego plecaka bez mojej wiedzy.
Nie zauważysz wielu rzeczy. Żarty! Ale jednak powinnaś się zorientować po tym, jaki był ciężki. Chyba że twój chomik jest aż tak ciężki.
Chyba zaraz cię zjem.
Wolałbym nie.
Drugi tato, jestem. Co ty robisz?
O, wszystko w moim posiadaniu. Bogactwa do mnie mówią.
Chyba powinienem wybrać kogoś innego. To ja tylko...
Kto przybył? Och. Wybacz, młody paniczu. W pewnym tego sensie przegrałem walkę.
Gotowy do bycia znowu księciem łamigłówek?
O, oczywiście. To będzie dla mnie lepsze.
Ale coś się stało, jak mnie nie było?
Absolutnie nic.
Dobra.